W zadaniu dziewiątym podstawą ostrosłupa jest trójkąt równoboczny. W takim razie jedna z krawędzi bocznych jest prostopadła do podstawy, a dwie pozostałe krawędzie są do podstawy nachylone pod kątem sześćdziesięciu stopni i mają długość pięć pierwiastków z trzech każda. W takim razie mamy wysokość nachylona pod kątem sześćdziesięciu stopni. Mamy kąt prosty, pięć pierwiastków z trzech oraz pięć pierwiastków z trzech. Musimy tutaj rozważyć nasz trójkąt A B S, korzystając tutaj z twierdzenia, korzystając ze związku między długościami boków w trójkącie trzydzieści, sześćdziesiąt, dziewięćdziesiąt. W takim razie mamy, że dwa a jest równe pięć pierwiastków z trzech, dzielimy przez dwa, a jest równe pięć pierwiastków z trzech przez dwa oraz wysokość a pierwiastek z trzech, czyli to jest równe piętnaście drugich. Wyznaczamy pole powierzchni podstawy, korzystając ze wzoru na pole trójkąta równobocznego. W takim razie mamy nasza krawędź, czyli A, to jest pięć pierwiastków z trzech przez dwa do potęgi drugiej, pierwiastek z trzy przez cztery, no i to jest równe. dwa razy pięć do potęgi drugiej to mamy dwadzieścia pięć i razy trzy to jest siedemdziesiąt pięć pierwiastków z trzech. I mamy to przez cztery, wszystko jeszcze przez cztery, to będzie równe siedemdziesiąt pięć pierwiastków z trzech przez szesnaście. Objętość jest jedna trzecia razy pole podstawy, czyli siedemdziesiąt pięć pierwiastków z trzech przez szesnaście i razy wysokość piętnaście drugich, to jest równe trzysta siedemdziesiąt pięć pierwiastków z trzech przez trzydzieści dwa centymetry sześcienne i dopiszemy centymetry kwadratowe.